Darek, rozłożę KM-a przed Humveekiem. Dobra?
Alfa 2, prowadź ogień. Alfa 2, prowadź ogień.
W takim razie Alfa, cofajcie się do budynku i dacie osłonę grupie Bravo, która się dołączy do was.
Uwaga, nie kładź się dokładnie przed samochodem.
Brawo, czy zrozumieliście?
Trochę z przodu albo trochę z tyłu, ale nie dokładnie przed.
Okej, Alfa 2, ogień był skuteczny. Samochód przemieścił się w kierunku wschód. Samochód przemieścił się w kierunku wschód.
Danikas, możesz lecieć.
Zrozumiałem.
Alfa 1, schowajcie się.
Panowie, tutaj pod zabudowania fabryki, znaczy pod budowę.
Alfa 1, schowajcie się w budynkach ze względu na ostrzał.
Mike.
To jest dość silny ostrzał.
Zaczekaj, Dread, zaczekaj.
Mówię Alfa 1 do jasnej.
Dobra.
Mike, zajmij ten budynek i daj osłonę Bravo, grupie Bravo, Bravo do was dołączy za chwilę.
Alfa 1 zajmujemy budynek budowy.
Dobra.
Budowę zajmujemy.
Jaki jest status wasz, Darek? Co się stało? A cali i zdrowi, ale straciliście Tsukiego, tak?
Alfa 2, Alfa 2, kierunek północ, kierunek północ.
Mniej więcej tak to wygląda.
Samochód, pierwsze zabudowania na północ. Północ, kierunek równo północ.
Brawo to Siri, Brawo, zgłoś się.
350. 350, 350. Na zachód, na zachód, równo na zachód.
Brawo, wycofajcie się do budynku budowy.
Teraz. Jesteś ustawiony.
Danika, zająć Pietro, uważaj, na północ od nas znajdują się także jednostki sojusznicze Bravo.
350, tam jesteś, tam jesteś.
Zrozumiałem. Wykonaliśmy pierwsze piętro zajęte.
Darek 350, 350.
Brak kontaktu.
Jesteśmy teraz, jesteś na północ. Kręć głębiej na 340, 350 pod ciebie. Jeszcze, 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 jeszcze.
Zrozumiałem, Brawo.
Jeszcze głębiej.
Zajmijcie pozycję razem z Alfą i bronimy się póki co.
Dobra, tak zostań, tak zostań. Widzisz zabudowania. Pierwsze zabudowania po ich stronie. Za zabudowaniami. Dokładnie to miejsce, dokładnie to miejsce za zabudowaniami.
Zrozumiałem, Alfa, czy usłyszeliście? Powinniście mieć widok na tamtą strefę.
Wyłączę.
Dobra, wstrzymaj. Wstrzymaj.
Alfa, czy zrozumiałeś?
Dostał.
Zrozumiałem, jednakże obserwujcie tamtą lokację.
Pojazd na 320. Dostał.
Uważaj, Darek. Brawo się wycofuje, uważaj.
Danika z 310 pilnujemy gdzieś tego azymutu, ma tam wyjechać pojazd.
Nie wiem, w kieszeniach mam ją gdzieś?
Rozumiem, trzymamy.
Co? Szefie, amunicja się kończy.
Prawdopodobnie nie. Słuchaj, Darek, znaczy Dyret.
Tak.
Panie obserwatorze, niech pan ruszy może z nami.
Mamy.
Słuchaj, pojedziemy do bazy, ty weźmiesz ciężarówkę z amunicją.
Przyjął.
Znaczy, ja jeżeli mógłbym nalegać, to chciałbym zostać tutaj w rejonie działań.
Darek, ilu masz ludzi?
To jest moje zadanie na dzisiaj, obserwować, czy wszystko jest zrobione zgodnie z procedurą.
Darek! Możesz dać mi jednego człowieka do obsługi ciężarówki z amunicją? Chłopaka, chodź ze mną.
Poruczniku.
Dowódco, wziąłem jednego człowieka z Alfy 2, jedziemy w kierunku po poruczniku Bibowicz, jakby mógł pan przekazać mojemu dowódcy, ja wyruszam.
Dobrze, przekażę.
Wypa, stój!
Dobra, zaczekaj, zaczekaj, tak?
Stój, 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 stój! Wziąłem jednego człowieka z Alfy 2, zabieram go w kierunku tej ciężarówki, wrócimy samochodem i stacjonarną obronę z tego miejsca.
Nie, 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 słuchaj, ja ruszę razem z
Starać się nie zniszczyć budynku,
Okej.
Alfa 1 odbiór.
przynajmniej dziesiątki.
Darek, niech z Majkiem pojedzie obserwator, niech przepilnuje obserwatora.
Tu Alfa.
Przydałoby się wezwać Alfa wsparcie ogniowe na fioletowym dym, odbiór, który właśnie wystrzeliłem, odbiór.
Z tobą porucznik obserwator. Przyjąłeś?
Zaraz.
Darku, napierdalaj fioletowy dym.
Majki, z tobą jeszcze będzie cały czas obserwator, nie możesz zginąć. Przyjąłeś?
Obserwator. Okej.
A przekaż to Bibowiczowi, jedziemy.
Poruczniku Bibowicz, macie poruszać się cały czas w bliskiej odległości
Tak? Tak jest, do porucznika Majka.
od Majka i pamiętajcie, że tak powiem, pod jego osłoną.
Darek, na nowo jestem przydzielony do was.
Dobrze.
Odmeldowuję się.
Staram się nie sprawiać problemów, kapitanie.
Okej, muszę
Ostrzeliwuję cele w tym momencie.
chwileczkę, poczekajcie, muszę ustawić zespoły i zawizować z nimi cel. Na razie...
Proszę się nie przejmować, ja to będę trzymał.
Proszę. Tak, tutaj osłonę zapewni Alfa 2.
Dobra.
Darek, zapewniacie osłonę tutaj porucznikowi temu w niebieskim berecie.
Poruczniku, czy da radę wezwać to wsparcie centralnie na tym fioletowym dymie mam przynajmniej 3 kontakty, odbiór.
Wstrzymać się na razie z wezwaniem wsparcia, przejmuję dowodzenie nad całą piechotą.
Darek idzie trzecia taśma. Pozostałe dwie.
Czubaka, ja mam jakby co jedną taśmę jeszcze do MP109 w plecaku. I 9 magazynków, więc też mam wziąć.
Czy ja możesz mi ją dać?
Dobra, czekaj, już daję. Darek, wysiadam na chwilę. Zaakceptuj. A cztery magazynki zostawiam.
Dobra. Darek, nie opieram się o maskę, bo mnie rozwalicie, jak strzelicie z granatnika. Czyli się nic nie zmienia. Jeden zwiał na lewo.
Dobry ostrzał Alfa 2. Ale dopiero teraz to widziałem.
Ach, ta twoja skromność.
Lizę dupy.
Pokój szeregowy.
Jeszcze trzy pociski. Tak, poprawnie.
Mamy PK, zachód, blisko.
Darek? Dwa kontakty 330. Teraz za drzewami. Tak jak patrzysz na tą wioskę przed nami, to są za drzewami będą.
Darek, wstrzymać ogień na razie.
Położyłem, jest problem.
Mike, z zachodu, centralnie, za murem były kontakty. Prawdopodobnie ciężarówka Bravo się pali w tym momencie, nie mogliśmy wspierać. Odbiór.
Brawo, jak tam wasz status, czy potrzebujecie wsparcia Alfy?
Okej. Nie ma amunicji? A jaki jest status tamten Hammer? Tamten Hammer